Na początku, jak zaczynałem pracę jako pedagog, to myślałem, że to jest dobry kierunek, czyli zaczynać od ciemni, klasyki, a potem powoli cyfrę. Ale teraz od jakiegoś <laughs> czasu, już paru lat, jak widzisz, zmieniliśmy to, bo cyfra jest im bliższa. To ich trochę przeraża, to ich trochę fascynuje oczywiście, bo widzisz co roku, prawda, wchodzą do ciemni i są tym oczarowani. Natomiast później okazuje się, że to jest normalna fotografia i czasami trzeba ją zrobić też porządnie. A młody człowiek myśli, że ten analog to jest taki z kurzem, z brudem na tym papierze, jak coś tam się przyklei, to tak fajnie, bo to jest taki analog.
No, trochę mnie to przeraża, te włosy ciemniowe wszędzie, gdzie uczymy tej techniki, żeby to było idealne, perfekcyjnie wyczyszczone i potem wyplamkowane. A z drugiej strony sam zauważam, że zaczynam lubić takie nieperfekcyjne jakieś błędy i to nie tylko błędy, to jak to mój profesor kiedyś mówił, metafizyczne dziury z krzywo wylanej emulsji, czy z jakiegoś nierównego wywołania, tylko właśnie ten kurz i ten negatyw, który spadł na ziemię i ktoś po nim przeszedł, i czy takie niechlujstwo zaczyna się okazywać, że jest bardzo atrakcyjne.
Mhm. Ale widzisz, ale dlaczego jest atrakcyjne teraz? Bo mamy przesyt tej cyfry. Taki nawet ostatnio rozmawiałem ze studentem jednym i mówię, no zobacz, jak nawet dasz zdjęcie, gdzieś wrzucisz w sieć takie nieobrobione, surowe, z aparatu cyfrowego, to mamy wrażenie, że czegoś brakuje. Albo że to jest taki amator dał, albo nie wiesz, o co chodzi właśnie z takim zdjęciem. Czyli już nas troszkę ukształtowała ta fotografia cyfrowa. I myślę, że zaletą i takim czymś niezwykle atrakcyjnym jest to miejsce, w którym jesteśmy. Jest ta ciemnia, właśnie gdzie możemy dotknąć tej fotografii, posłuchać tego zegara, tu inaczej czas płynie. To jest niesamowite.
Czym zajmuje się nasza pracownia?
Znaczy, kochani, tak, nasza pracownia to jest pracownia podstaw fotografii.
Ona jeszcze się nazywa Podstaw, czy już od roku, czy dwóch chyba pracownia fotografii?
Właściwie, przepraszam, pracownia fotografii, tak, zostaliśmy podzieleni na jakby dwie pracownie są teraz na Akademii, czyli nasza pracownia to jest pracownia fotografii numer 1, tak fachowo. Ale uczymy podstaw, uczymy, pracujemy ze studentami z pierwszym i drugim rokiem. Tak naprawdę zajmujemy się tym wszystkim, że możemy w skrócie nazwać, jest to ABC fotografii, ale rozszerzone mocno. Także właśnie rozszerzone mocno o warsztaty, działania też parafotograficzne, bo też działamy z innymi pracowniami.
ABC I dobrze powiedziane.
Jaką serię tutaj kojarzysz, która powstała w studio tak najbardziej ciepło?
Bardzo lubię ten projekt związany ze stołem.
Ze stołem.
Tak. I nawet nie chodzi o, żebym lubił pojedyncze zdjęcia. Że jakby ktoś mi powiedział, wybierz pojedyncze zdjęcie, to chyba nie. To chyba bym znalazł inne. Ale jak pomyślę jako całość, jak udało się w tym projekcie zamknąć pracę wszystkich studentów i stworzyć po prostu taką spójną, bardzo mocną serię, to super tak naprawdę. I świetne, że każdy właściwie popłynął w swoją stronę.
Bo tu nie chodzi o to, żeby wszystko było idealne pod linijkę. Tylko tu chodzi o to, żeby oni, studenci, razem z nami doszli do takiego punktu tej swojej fotografii i dostrzegli w tej fotografii tą jakość swoją przede wszystkim. Tą swoją fotografię dostrzegli. A nie piękną, bo znaczy, że piękna albo perfekcyjna, albo ładna, bo się tam komuś podoba, czy
Tak, bo jak wrzucisz na Instagrama, to będzie dużo lajków, prawda?
że będzie dużo lajków. To zupełnie, zupełnie o co innego chodzi.